Cześć kochani. Za pięć minut skończy się Wielki Piątek i za pięć minut przejdziemy do Wielkiej Soboty. Choć będziecie tego słuchać już, kiedy Wielki Piątek minie. Przed chwilą skończyłem oglądać Pasję, którą nakręcił Mel Gibson. Dla mnie osobiście jeden z najbardziej genialnych filmów, jaki istnieje. Film, który co roku oglądam sobie Wielki Piątek. Jest to film, który bardzo konkretnie mi pokazuje, co się stało wtedy. Oczywiście e, w szczegółach mogło być trochę inaczej, ale zawsze jak oglądam ten film, zawsze jak skończę go oglądać, to jestem pełen takiego poruszenia, pełen, pełen myśli, pełen refleksji i chciałbym też dzisiaj ten Wielki Piątek nagrać parę słów i powiedzieć o tym, że Wielki Piątek to jest dzień miłości. Wielki Piątek to jest dzień wielkiej miłości. To, co się wydarzyło w Wielki Piątek dwa tysiące lat temu na Golgocie, to, co zrobił Jezus, to, na co się zdecydował, to jest coś, co totalnie przerasta nasze wszelkie wyobrażenie. Ja mam w ogóle poczucie, że im dłużej żyję, im dłużej w Jezusa wierzę, tym bardziej tego nie ogarniam. Bo gdybym ja był na Jego miejscu, to nie wiem, czy bym tak potrafił jak On. Umrzeć za wszystkich. Tak sobie myślałem, jak oglądałem ten film, czy jest na tym świecie osoba, za którą bez wahania byłbym w stanie umrzeć choćby za chwilę. No i jedna taka osoba przyszła mi na myśl. Ale gdybym miał to zrobić za wszystkich, to wiem, że nie byłbym w stanie, a Jezus był. Wielki Piątek to jest dzień miłości. Jest to dzień miłości dlatego, że pokazuje właśnie, jak Bóg kocha. Wielki Piątek to nie jest dzień, kiedy celebrujemy cierpienie, kiedy e, stawiamy w centrum Jezusową mękę po to, żeby się nasycić brutalnością, żeby się tandetnie powzruszać i żeby tak ojojować nad Jezusem, jaki to on był biedny, jak bardzo cierpiał.
Zapewne w historii świata byli ludzie, którzy fizycznie bardziej od Niego cierpieli, ale jest coś, w czym Jezus nigdy nie zostanie pokonany. Że On jako Bóg, jako ten, który stworzył wszystko, który był w stanie zrobić wszystko, Wielki Piątek zniósł to wszystko po to, żeby pokazać człowiekowi, jak bardzo go kocha. Wielki Piątek, krzyż to jest znak tego, jak Bóg kocha. My Wielki Piątek adorujemy Bożą miłość, nie Boże cierpienie, nie cierpienie samo w sobie, ale adorujemy miłość, która jest w stanie pokonać wszelkie granice. Pewnie każda z was, każdy z was pragniecie, szukacie i potrzebujecie w życiu miłości. Miłość to jest coś, czego ja też chyba najbardziej w życiu potrzebuję. Szukam miłości w życiu i szukam jej na różne sposoby. Czasem mi nie wychodzi, czasem totalnie mi to nie wychodzi, jednak myślę tak patrząc na siebie samego, ale też na podstawie tego, co słucham w konfesjonale, w moim pokoju, przy okazji różnych rozmów, wydarzeń. Sądzę, że każdy z nas tak naprawdę najbardziej w życiu potrzebuje miłości, czyli tej pewności, że jest w życiu ktoś, kto, kto mnie ubóstwia, że jest w życiu ktoś, dla kogo jestem najcenniejszy, do kogo mogę przyjść i się przytulić ze wszystkimi swoimi biedami, lękami, strachami i nie zostanę z tym odrzucony, zostanę z tym przyjęty. Bez miłości ten świat, ten pokićkany, pokręcony i ciemny świat byłby beznadziejny. Gdybyś nie był, nie była, gdybym ja nie był kochany, zapewne nie bylibyśmy w stanie funkcjonować normalnie i my wszyscy szukamy miłości i będziemy robić to do końca życia. Wielki Piątek to jest odpowiedź Boga na to nasze poszukiwanie i pragnienie miłości. Bóg, który stworzył Twoje i moje serce, On wie, że najbardziej w życiu szukamy miłości. W Ewangelii Świętego Jana, tego umiłowanego ucznia, który pod krzyżem został, jest zdanie w trzecim rozdziale. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Wielki Piątek jest odpowiedzią na tego wszystkie, na wszystkiego rodzaju herezje, które mówią o tym, że Bóg jest zły. Wielki Piątek jest odpowiedzią na każdą nienawiść, znieczulicę, obojętność, która zalewa nasz świat. Wielki Piątek jest odpowiedzią na naszą samotność. Wielki Piątek jest odpowiedzią na nasz lęk, strach, na wszystko, co sprawia, że nie potrafimy żyć normalnie. Wielki Piątek z wysokości krzyża Bóg mówi: kocham, kocham, kocham. Wielki Piątek. Zachwycamy się tym, że Bóg kocha bez granic. Że to, że ukochał do końca, właśnie pokazuje się na krzyżu. Jezus nie powiedział w żadnym momencie: stop, już mam dość was, ludzie, nie zasługujecie na moją miłość. Co prawda nie zasługujemy, ale kocham was nieskończenie. Pamiętam, jakie wrażenie na mnie zrobiła jedna z konferencji, kiedy byłem w nowicjacie. Wtedy ojciec duchowny powiedział, że Jezus, kiedy wisiał na krzyżu, mógł w jednej milionowej części sekundy zniszczyć świat. Mógł zejść z krzyża, mógł wszystkich powybijać, którzy pod krzyżem na niego jeszcze pluli, szydzili, wyśmiewali, mieli go głęboko w poważaniu. Jezus mógł za to zło, za tę przemoc, której doświadczył, zniszczyć ten parszywy świat razem z nami wszystkimi. Mógł zrobić coś, na co tak naprawdę zasługiwaliśmy i dalej zasługujemy. Bo jesteśmy ludźmi, którzy robią zło, którzy niszczą ten świat, którzy niszczą się nawzajem. A jednak nie zrobił tego. On z wysokości krzyża, kiedy został przybity, modlił się za nas. Prosił Ojca, żeby nam wybaczył, bo nie wiemy, co robiliśmy. Wiesz, co sprawiło, że Jezus na krzyżu został w ten Wielki Piątek, że z tego krzyża nie zszedł? Miłość. Może to takie moje trochę bajdurzenie, ale ja lubię sobie tak myśleć, tak wyobrażać, że On wtedy został na tym krzyżu, ponieważ myślał o mnie. Myślał o tobie. Myślał o każdym najmniejszym człowieczku, który na tej ziemi się pojawi. I myślał o nas, ponieważ chciał nam pokazać, że kocha. Jezus przecierpiał krzyż po to, żeby pokaza- pokazać, jak kocha. Żeby pokazać, jak bardzo szanuje godność człowieka.
Wczoraj Wielki Czwartek, który dla mnie w tym roku, tak to przeżywam, jest dniem samotności. Mówiłem o tym, że mamy takiego, takie chwile, kiedy doświadczamy niesamowicie głębokiej, wielkiej, wszechstronnej samotności, kiedy ma się ochotę ściany gryźć. Wielki Piątek jest też odpowiedzią na tę samotność, której doświadczasz. Wielki Piątek Jezus mówi: jestem, kocham. Jestem i kocham. Tak bardzo pragniemy być kochani i Jezus jest tym, który to robi na maksa. Jezus cię kocha. Jezus naprawdę jest zakochany w twoim życiu. W tobie. Dlatego nigdy mu się nie znudzi to, żeby ci przebaczać. Nigdy nie znudzi mu się to, żeby o tobie myśleć, żeby cię podnosić, żeby cię błogosławić, żeby cię prowadzić. On nigdy z ciebie nie zrezygnuje, bo jak się kocha do końca, to się kocha do końca. I wiecie, myślę, że w ten Wielki Piątek dzisiaj, a w zasadzie już Wielką Sobotę, ale jeszcze Wielki Piątek, yy, można pomyśleć o dwóch rzeczach. Pierwsza to taka, o której mówię całą tę medytację, przez całą tę medytację, miłość. Że jest Bóg, który kocha. Bóg, który ukochał świat, który dał nam swego Syna, po to, żebyśmy nie zginęli, żebyśmy nie siedzieli w gnoju, żebyśmy nie zginęli w naszej beznadziei, w naszej ciemności, w naszym smutku, depresji i byle jakości. Że jesteśmy kochani, że jesteśmy dziećmi, które są kochane przez Ojca. Że jeśli w, w pewnym momencie swojego życia pomyślę, że jestem niekochany, to Jezus mi pokazuje na krzyżu, że to nieprawda. A druga rzecz to kwestia krzyża. Każdy z nas ma swój krzyż. Chrześcijaństwo polega na niesieniu krzyża, ale nie Jezusowego, bo nie jesteśmy w te- tego w stanie zrobić. Ale na niesieniu własnego krzyża, niesieniu tego wszystkiego, co przytłacza, tego, co boli, tego, co jest trudne, tego, czego nie potrafimy zmienić. Niesienie krzyża to jest niesienie czegoś, co jest moim ograniczeniem, co, co boli. I Wielki Piątek warto pomyśleć, że w tym niesieniu nie jestem sam.
Że ta Boża miłość to nie jest tylko jednorazowy akt wtedy na Golgocie, ale to jest coś, co ciągle trwa. Że jeśli się czuję dzisiaj totalnie słaby, przepełniony bólem, cierpieniem, to mam pewność, że On jest ze mną. Kochani, Wielka Sobota, która w tym roku naprawdę będzie Wielką Sobotą pełną ciszy. Ta Wielka Sobota to taki moment, żeby pomyśleć o tym, że Bóg mnie kocha. Pomyśleć o tym, że On nigdy ze mnie nie, nie rezygnuje. Pobądź z Jezusem. Pobądź z Nim trochę. Pomódlmy się na koniec. Jezu, dziękuję Ci po prostu za to, że oddałeś i wciąż oddajesz na ołtarzu w czasie Eucharystii życie za mnie. Dziękuję Ci za to, że jesteś zakochany we mnie, zakochany w moim życiu. Nawet jeśli ja nie jestem zakochany sam w sobie, Ty jesteś. Dziękuję po prostu za to, że kochasz i proszę Cię, pomóż mi tę miłość widzieć i ją przyjmować. Pomóż mi kochać i spraw, żebym wierzył w Twoją miłość. Amen. Bracie, siostro, niech Cię błogosławi, prowadzi i strzeże Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Robaczki, dziękuję za tę wspólną medytację i miłości Wam życzę. Pa. Pa.